Linia numer trzysta dwadzieścia. Kierunek Koziegłowy, Zakłady Drobiarskie. Następny przystanek Rondo Śródka. Rondo Śródka. Następny przystanek Zawady. Przystanek na żądanie. Zawady. Przystanek na żądanie. Następny przystanek Koronkarska. Przystanek na żądanie. Koronkarska. Przystanek na żądanie. Następny przystanek Studzienna. Przystanek na żądanie. Studzienna. Przystanek na żądanie. Następny przystanek Rynek Wschodni. Rynek Wschodni. Przystanek to nie palarnia. Warto pamiętać, że palenie jest zakazane nie tylko pod wiatą. Dlatego wchodząc na przystanek z papierosem, zgaś go, a niedopałek wrzuć do kosza. Warto jeździć z kulturą.
Główna. Następny przystanek Bałtycka. Bałtycka. Następny przystanek Gdyńska. Przystanek na żądanie. Gdyńska. Przystanek na żądanie. Następny przystanek Czerwonacka. Przystanek na żądanie. Czerwonacka. Przystanek na żądanie. Następny przystanek Karolin P K M. Karolin P K M. Przystanek to nie palarnia. Warto pamiętać, że palenie jest zakazane nie tylko pod wiatą. Dlatego wchodząc na przystanek z papierosem, zgaś go, a niedopałek wrzuć do kosza. Warto jeździć z kulturą.
Następny przystanek. Koziegłowy Osiedle Karolin. Koziegłowy Osiedle Karolin. Następny przystanek. Koziegłowy Krótka. Koziegłowy Krótka. Przystanek to nie palarnia. Warto pamiętać, że palenie jest zakazane nie tylko pod wiatą. Dlatego wchodząc na przystanek z papierosem, zgaś go, a niedopałek wrzuć do kosza. Warto jeździć z kulturą. Następny przystanek. Koziegłowy Taczaka jeden. Przystanek na żądanie. Koziegłowy Taczaka jeden. Przystanek na żądanie. Następny przystanek. Koziegłowy Taczaka dwa. Przystanek na żądanie. Koziegłowy Taczaka dwa. Przystanek na żądanie. Następny przystanek. Koziegłowy Zakłady Drobiarskie. Koziegłowy Zakłady Drobiarskie. Przystanek końcowy.